Dzień dobry, witam ze słonecznej Anglii. Słonecznej, bo przez kilka ostatnich dni było bardzo ładnie, ciepło, piękna pogoda. Ech, przeżyłam kolejny tydzień ostatnio w pracy. E, we wtorek zdarzyło się, że miałam jazdę próbną służbowym samochodem. Już zaczynałam być przystosowywana do, do tego, żeby w przyszłości odwozić do szkoły, czy przywozić ze szkoły, czy z innych różnych miejsc okol- z okolicy podopiecznych, e, którymi się zajmujemy, więc to był wtorek. A służbowy samochód, który po prostu, żebym go wyczuła e, z, z, z drugą osobą na miejscu pasażera. No i się okazało, że miło zaskoczyłam sama siebie w swoich reakcjach, bo w sekundy wyczułam auto. Co mnie autentycznie zaskoczyło, bo um, jednak jeździć zawsze swoim autem i nagle mm, wsiadać w zupełnie inne auto, gdzie no, ja się nie czuję wybitnym kierowcą. Kurczę, nie czuję się w ogóle dobrym kierowcą, daleko mi do tego. Więc dla mnie samo to, że ja wsiadłam w inny samochód i że ja się poczułam w nim sekundy jak własnym, jak we własnym, bez żadnych problemów, to było osiągnięcie. Więc taki mój malutki, osobisty sukces. Mm, auto trochę większe od mojego, ale zupełnie inne, nowsze, kilkuletnia Kia. Do tego nie benzyniak, tylko diesel. E, bardzo fajnie się prowadziło to autko, tak aksamitnie, że później jak wsiadłam do mojego auta, to mi się zdawało, co z moim autem jest nie tak, co z tym sprzęgłem, co z, co z tym hamulcem, jakieś takie ciężko tutaj wszystko chodzi i ta skrzynia biegów. Potem się zorientowałam, no tak, bo się przyzwyczaiłam do takiego fajnego, płynnie jeżdżącego w, w miarę nowego autka, no i teraz no, po prostu wymagania rosną, wiadomo. Yy, Tak, to była jazda, jazda próbna we wtorek. Następny dzień zaskoczyli mnie.
I się okazało, że trzeba jechać z podopiecznym, odwieźć go do szkoły i że ja mam to zrobić sama. Okej. Udało się. Oczywiście dali nawigację, czyli wiadomo, dzięki nawigacji dojechałam na spokojnie. Nie musiałam się przynajmniej o to martwić, bo jakby nie nawigacja, to szczerze mówiąc, chociaż um, towarzyszyłam jako pasażerka przy, przy osobie, która jechała, to było, nie wiem, czy w pierwszy, czy w drugi dzień pracy mojej tu w nowym miejscu, chociaż towarzyszyłam właśnie do tego samego miejsca, do tej samej szkoły, ale gdybym miała potem dojechać sama, nie, nie byłabym w stanie. Więc dostałam nawigację, powiedzieli mi, dasz radę. Okej. Ale się okazało, że dałam radę. Też znowu kolejny taki <laughs> malutki sukces, nie spanikowałam. Autem służbowym, czyli nie moim, ale to jest to auto, które naprawdę dobrze wyczułam. Do tego jeszcze z podopiecznym, który non-stop nadawał i chciał ze mną gadać. I trzeba było do tego jeszcze z nim konwersację prowadzić. Eee... Ale dojechałam. Powiedzieli mi nawet, powiedział mi menadżer, słuchaj, nieważne jak się nawet zgubisz potem w drodze powrotnej, gdzieś tam przystaniesz na chwilę, odetchniesz, żeby panika minęła, zobaczysz, sprawdzisz adresy i tak dalej, zobaczysz nawigację, posprawdzasz tutaj, ustawisz na nowo i wrócisz z powrotem. Jak się trochę zgubisz, czy coś stracisz, słuchaj, nie ma tragedii. Okej. Nie zgubiłam się. Jak dojechałam na spokojnie do tej szkoły, poznałam szkołę, bo już tam byłam, już byłam tam nawet ze dwa razy i e, do tej szkoły, więc to pamiętałam. Natomiast w drodze powrotnej znowu ustawiłam nawigację, ale coś tam ustawiłam tak fajnie, że zakończyłam na drodze szybkiego ruchu dwupasmowej, prowadzącej już do autostrady e, krajowej czwórki. Pięknie. E, <laughs> Także trzeba było to przejść, czyli nawet zapomniałam o panice. Wprawdzie były nerwy, ale nie, pomyślałam sobie, nie ma szans teraz, Margaret, nie ma jak panikować, bo jesteś na drodze szybkiego ruchu, praktycznie jesteś już prawie na autostradzie.
Więc była wysepka, gdzie y, parkował tir. To zaparkowałam za tym tirem, zjechałam, zaparkowałam za tym tirem, ustawiłam na nowo nawigację, tym razem nie z kodem pocztowym, tylko um, wstukałam adres i mnie poprowadziło potem kolejny ron, kolejne rondo na tej dwupasmówce, poprowadziło mnie z powrotem. Najbardziej panikowałam ewentualnie, że ja już jestem tak de facto praktycznie no, na autostradzie. Niemal. Nawet na początku byłam przekonana, że chyba znalazłam się na autostradzie, ale nie, to była droga szybkiego ruchu, ta dwupasmówka. No, znaczy się, były już znaki drogowe, które mi pokazywały, że czwórka krajowa przede mną, także ho, ho, wesoło. No właśnie. Jakim cudem to zrobiłam? Po prostu to później byli zadziwieni w pracy. Ja mówię, słuchajcie, ja prawie skończyłam na autostradzie na czwórce krajowej. Się pytali, jak ja to zrobiłam. Ja mówię, nie mam pojęcia, ale spytajcie waszej nawigacji. <laughs> Nie, coś tam wstukałam nie tak. O ludzie, jeden, jedna cyferka, nie tyle jedna cyferka, czy spację pomiędzy cyferkami w kodzie pocztowym, code post. I już się znalazłam prawie na autostradzie. Dlaczego? Dlatego, że najbardziej przeraża mnie autostrada, że pewnego dnia będę musiała nią jechać, na przykład. Także e, ja nie jestem tym kierowcą, który krzyczy więcej dróg szybkiego ruchu, autostrad, dwupasmówek potrzebujemy, żeby się sprawnie i szybko poruszać pomiędzy miastami. Nie, ja jestem tym, który, ja jestem taki kierowca, co powie po prostu nie, nie, wiecie, proszę nie budujcie, bo jakbym przypadkiem, e, jakby mnie naw- zawiodła nawigacja czy coś i jakbym przypadkiem tam e, się zgubiła i trafiła na autostradę, to ja z tego nie wyjdę żywa, nie? To, to, to po prostu to ja mam taki program odwrotny. No proszę, nie, nieważne, ja przeżyję te wszystkie korki w zatłoczonych miastach, tylko miasteczkach, jakby nie było, tylko proszę, nie, autostrady nie, <laughs> nie chcę skończyć na autostradzie. Tak, można do tego stopnia się bać. Um, no, więc dałam radę i byłam z siebie dumna, a jednocześnie już jak zajechałam, jeszcze miałam takie troszeczkę nogi miękkie jak kisiel z samego wrażenia. E, wiecie, ogarniałam ten szok, herbatkę wypiłam, po raz pierwszy w ogóle odwiozłam, bezpiecznie odwiozłam podopiecznego, be-, bezpiecznie wróciłam, wszystko było okej. I zamiast spanikować na tyle, powiedzieć sobie, jejku, potem się zgubiłam, to tam, to siam, to ja już więcej tego nie zrobię, to pojawiła się u mnie ciekawość i pojawiła się u mnie chęć, to jest u mnie nowe, pojawiła się u mnie chęć, żeby spróbować po raz kolejny.
Że raz przeszłam to, dam radę. Ja chcę po raz kolejny i po raz kolejny, za każdym razem a będę musiała się z tym zmierzyć, tak, to jest wyzwanie, ale za każdym razem będę coraz bardziej pewna tego, że sobie poradzę. No po prostu stanę do tego, stanę do wyzwania, stanę do nowej rzeczy. Będę się tego uczyć, będę coraz sprawniejsza. Nie, doskon- świetnym kierowcą to ja nigdy nie będę, dlatego że e, no właśnie, każdy mnie zapewniał, że słuchaj, jak będziesz jeździć później po jakimś czasie, to zorientujesz się na drodze, będziesz wiedzieć, będziesz miała większą pewność siebie, będziesz miała więcej orientacji. Nie, nie, nie. Nie w moim wypadku. Niestety. Ja miałam oczywiście taką nadzieję, ale tak się nie stało. Czyli tutaj wyszło, wylazło raczej do wierzchu e, moje spektrum. Mówię moje spektrum. Cechy autystycznego spektrum. Wylazły. Po prostu. Jak ja słyszę ludzi, gdy opowiadają, no wiesz, tu jedziesz prosto, potem skręcisz, mijasz ten budynek, wiesz, po tej stronie masz ten budynek, po tej masz to i to jest ulica i ona się nazywa tak, a potem tutaj i to skrzyżowanie i tak dalej. Ja tak słucham po prostu, jak ci ludzie to robią. To jest tak, jakby mieli taki film w głowie, który im się nawija. Dosłownie jakby to był film nakręcony. Oni wiedzą, jak jechać. Cały film w głowie. Nawet słyszałam takie coś. Słuchaj, to, to potem to masz tak normalnie, jakbyś miała film w głowie. Przecież to, to ty zapamiętujesz, bo wielokrotnie gdzieś już jechałaś. Słuchajcie, jecha-, je-, jeździłam do mojej poprzedniej pracy przez kilka lat. Pięć razy w tygodniu. I to tak, że bezwiednie ja nawet myślałam o czym innym, a i tak jechałam, bo wiecie, to już podświadomie się pamięta, ale jakbym miała teraz wyjaśnić dokładnie każdy, każdy element na tej drodze, po prostu najpierw to, potem mijasz ten budynek, potem to osiedle, potem tą ulicę i tak dalej. Wiecie co? Miałabym problemy po kilku latach. Dlatego, że ja mam coś takiego jak snapshot. Migawka, zdjęcie, ten budynek, to potem coś tam, yy, takie coś mijam. Wiem, że po drodze mijam, ale nie mam nigdy tego filmu. I ja się zawsze zastanawiam, jak to jest mieć jak taki film w głowie, taką wyobraźnię przestrzenną. Ja tego nie mam. Mówi się, że autyści nie mają wyobraźni. E, i tak, i nie. Potrafią mieć niewiarygodną wyobraźnię. Ja myślę obrazami mentalnymi, ale ja nie mam takiego filmu, na przykład jeśli chodzi o wyobraźnię przestrzenną, jeśli chodzi o orientację na drodze.
I ze względu na to ja przez długi czas byłam przekonana, że mm, ja nigdy nie będę dobrym kierowcą. W ogóle ja nigdy nie powinnam być kierowcą. I dla mnie dlatego to, że ja mogłam odwieźć podopiecznego, tak, z nawigacją, ale bez tej nawigacji nie byłabym w stanie po prostu znaleźć, bo ja pamiętam e, tą szkołę, gdzie miałam go dowieźć, ja pamiętam nawet na jakiej ulicy, ja pamiętam na cały ten dojazd i kawałek ulicy, ja pamiętam, że, e, że tam kilka yardów dalej to jest e, mm, e, stacja kolejowa i, i tego typu sprawy, ale jak do tej stacji i jak do tego budynku dojechać? No, tu już jest dupa blada. Więc ja przez długi czas byłam przekonana, że ja praktycznie nie powinnam może jeździć i nawet już na tyle byłam zrezygnowana poprzedniego roku, że mm, nawet nie jeździłam w ogóle. Nie, nie ubezpieczyłam samochodu, tylko samochód mi stał cały rok. Bo pół godziny i tak miałam piechot- na piechotę dojścia do mojej pracy i pomyślałam sobie, nie wiem, chyba nawet się pozbędę tego samochodu, bo ja jestem dupa, nie kierowca. No właśnie. I takie mam refleksje, że przede wszystkim, jeżeli myślisz, że jesteś kiepskim kierowcą, nie ty pierwszy, nie ostatni, dołącz do klubu przekonanych, że też są kiepskimi kierowcami, bo ja jestem w takiej sytuacji, że niezależnie od tego, ile bym się najeździła, to ja w cudowny sposób wyobraźni przestrzennej na drodze, takiej orientacji, ja się nie naumiem. Od dziecka tego nie miałam, choć nie wiem, jak się starałam. I w związku z tym na przykład e, no ja miałam ogromny kompleks na tym punkcie.
Bo wielokrotnie ze względu na to było mi wstyd. Po prostu mi było wstyd. Byłam zażenowana, próbowałam to ukryć i tak dalej, i tak dalej. Ja dopiero teraz zaczynam na spokojnie do tego podchodzić. Zaczynam na spokojnie akceptować fakt, że nie mam wyobraźni przestrzennej, że nie mam orientacji przestrzennej, że prawdopodobnie jest to związane z tym, w jaki sposób przejawia się u mnie, przejawiają się u mnie cechy w spektrum, jak się manifestują, że mam to na stałe i trzeba to zaakceptować. I że to nie świadczy o mojej wartości. I jest często tak, że mamy jakąś tam cechę, czy w jakiś sposób postępowania, czy jakiś sposób reagowania na sytuację i jesteśmy w jakimś aspekcie na przykład nawet antytalentem, albo nie jesteśmy tak dobrzy jak ludzie z otoczenia, przeważnie ludzie z naszej rodziny. I w jakiś sposób nauczyliśmy się wierzyć, że ze względu na to, że nam tutaj czegoś brakuje, to umniejsza naszej wartości te, tak samo. Bardzo dużo, ba, bardzo długo e, byłam przekonana, że mm, jakoś ja jestem w ogóle nie nadająca się na drogi, w ogóle. Nie powinnam się nawet zabierać za naukę prawa jazdy, żeby, żeby mieć prawo jazdy, dlatego że ja sobie nigdy nie poradzę, a jednocześnie czułam się z tym fatalnie. I jeżeli masz takie sfery w swoim życiu, ja tutaj mówię na przykład w kwestii prowadzenia jazdy samochodem i tak dalej. Natomiast jeżeli masz takie pewne sfery w swoim życiu, gdzie uwierzyłeś, że jesteś w tej sferze beznadziejny, więc w ogóle może lepiej się za tą sferę nie brać, albo nawet uwierzyłeś, że ze względu na to, że yy, nie radzisz sobie w taki sposób, w jaki byś chciał, albo nie radzisz sobie na przykład tak, jak oczekiwałaby tego twoja rodzina, twoje otoczenie, twoi rodzice. To znaczy, że e, Twoja wartość jest zaniżona. Twoja wartość jako osoby, twoja wartość jako człowieka. Niestety, ale często jest tak w rodzinach, w takich układach rodzinnych, że coś określonego, jakieś zdolności, jakieś umiejętności, jakieś walory są uważane za wartość i są cenione. I ty, jeżeli jesteś członkiem takiej rodziny, wyrosłeś w takiej rodzinie, pojawiłeś się w niej, ale tych umiejętności, tych wartości gdzieś tam ci troszkę brakuje, to automatycznie sam się z tym czujesz fatalnie. Sam się z tym czujesz tak, jakby to świadczyło o twojej wartości. Na, albo nawet na zasadzie, że jak w tym aspekcie nie domagasz, to znaczy, że już w każdym. No niestety, ale systemy rodzinne, każde, coś uważają za wartość, na czymś się skupiają, u- uważają, że to jest e, coś cennego, w co warto inwestować, coś, co warto pielęgnować, taka czy inna sfera. Teraz, czy to jest, niezależnie, czy to jest kwestia wyższej edukacji, wykształcenia, czy to jest kwestia na przykład, tak jak mówię, tutaj jazdy samochodem, czy jeszcze jakieś inne umiejętności. W bardzo wielu rodzinach jest coś takiego. Dziewczyna dorasta. Masz kogoś? O, nie masz, ale to już tyle lat masz. Co z tobą nie tak? Jak się nie ma partnera, jak się jest samemu, co z tobą nie tak? Coś z tobą nie tak. Twoja wartość od razu leci w dół. Znajdź sobie kogoś, bo inaczej jak to wygląda? Coś z tobą nie tak, prawda? Więc w każdej rodzinie, tak jak mówię, w każdym systemie jest to co innego. Więc yy, jest takie coś, że bardzo łatwo nam uwierzyć, skupić się na tym i bardzo łatwo nam uwierzyć, że jak tu czegoś nam brakuje, tu czegoś nam nie dostaje, gdzie zwyczajnie może by, możemy nie być obdarzeni w taki sposób, utalentowani w tym kierunku. Po prostu. A możemy być utalentowani bardziej i obdarzeni w innym kierunku, który jest kierunkiem, czy który jest aspektem może w ogóle przez naszą rodzinę nierozpoznanym.
o którym nawet nasi najbliżsi nie mają pojęcia. I problem tylko w tym, że jeżeli my jesteśmy zafiksowani ze względu na wartości uznane w rodzinie, na tych wartościach i patrzymy i rozpaczamy, że tu i tu i tu nam nie dostaje, to my nawet wtedy nie odkryjemy tych swoich innych talentów, tych swoich innych darów, które nie zostały rozpoznane w naszym systemie rodzinnym. Bo my nawet nie patrzymy na siebie, nie szukamy niczego innego. Patrzymy na siebie pod kątem wartości uznanych w naszym systemie i w ogóle nie bierzemy pod uwagę, że jest coś poza tymi wartościami. I im bardziej dysfunkcyjny, im bardziej współuzależniający system rodzinny, im bardziej zawłaszczający, tym bardziej jesteśmy skupieni na wartościach, które uznaje tylko ten system. A nawet sobie nie wyobrażamy, że jest coś poza tą bańką systemową. Jest coś poza tym. Mało tego, nie dajemy, nawet, nawet jak rozpoznajemy w sobie jakieś inne wartości, zdolności, dary, talenty, nie uważamy ich za zdolności, za dary, za talenty, nie potrafimy nawet z nich korzystać i przekuć to na przykład w swój zawód, czy w coś, czym się będziemy cieszyć, czy w nasze hobby. Nie potrafimy. Dlatego, że jesteśmy zafiksowani na tym, co uważa jako, co nasz system rodzinny, nasz ród uważa za wartość. I to jest taka inna sfera lojalności systemowej, ro-, lojalności do systemu rodzinnego, lojalności do programu rodzinnego, gdzie nawet coś, co osoby z zewnątrz, co nawet my sami powinniśmy uznać, czy uznalibyśmy za wartość, za coś. Słuchaj, słuchajcie, to może być e, naprawdę jakaś, jakiś dar, jakaś wybitna zdolność do robienia czegoś, jakiś wybitny talent. Możecie być nawet geniuszami w jakiejś dziedzinie i możecie nawet tego nie wiedzieć, albo możecie zupełnie to zbagatelizować. Nawet nie wiecie, co z tym zrobić.
Bo będziecie tylko patrzeć na to, że na przykład w waszym systemie rodzinnym wartość ma jakaś określona sfera, jak, jakieś określone czynności, jakieś określone zdolności, e, gdzie wy jesteście mniej obdarzeni, więc czujecie się z tym jak wybrakowani. Czujecie się, jakbyście mieli jakiś wrodzony defekt. Tak jest właśnie paradoks. Ciekawa sprawa, ostatnio nawet myślę nad y, taką kwestią. Zdałam sobie sprawę, czy, czy takie porównanie do mnie przyszło, że dysfunkcyjny, im bardziej dysfunkcyjny, zawłaszczający, taki e, scalający system rodzinny, tym bardziej przypomina taki system znamiona sekty. Bo tak samo zawłaszcza. I tak samo jak z takiej wspólnoty, jakiejś takiej hermetycznej, z takiej sekty hermetycznej, z jakiejś takiej grupy organizacji hermetycznej. Ciężko jest wyjść i za samą próbę wyjścia są kary pewne, są konsekwencje. Tak samo z dysfunkcyjnej rodziny też bardzo ciężko się wydobyć. I za wydobycie się z tego systemu, za pójście swoją drogą, za pójście za swoimi wartościami, za to, co uważacie wy za wartość, też są konsekwencje, też są kary. Też trzeba się z tym zmierzyć. Więc jeżeli myślicie, że mm, no kurczę, czemu non-stop macie jakiś stres taki, żeby na przykład z, ze swojej rodziny wyjść i, i robić swoje? Czemu non-stop są takie obawy? Czemu ten opór jest? Czemu się przejmujecie tym czy tamtym? Czemu aż dostajecie gęsie i skórki na, na samą myśl, że tata powie to, mama powie to? Wyobraźcie sobie, że może, jeżeli to jest rodzina dysfunkcyjna, z której wychodzicie, To wyobraźcie sobie, że to jest tak, jakbyście wychodzili z jakiejś hermetycznej, bardzo zawłaszczającej sekty. I to jest tak samo trudno. Taka dygresja. Więc tak jak mówię, jeżeli uważacie, że jesteście beztalenciami na drogach, witam w klubie. Nie jesteście sami. Jeżeli jest, myślicie, że jesteście w tym czy w tamtym beznadziejni, że to umniejsza waszej wartości i tylko skupieni jesteście na tym, co wam nie wychodzi, też witajcie w klubie, nie tylko wy jedni. Nie tylko też ja jedna, to jest tak naprawdę chyba większość osób, a, um, a często nawet takie osoby po prostu próbują to maskować. Próbują pokazywać na, na zewnątrz taką troszkę propagandę sukcesu, ale tak naprawdę wewnątrz czują się niepewni, bo wewnątrz są też skupieni właśnie na swoich brakach i się boją, że te braki wyjdą na jaw. Więc nie wy jedni, tak naprawdę wydaje mi się, że to jest większość społeczeństwa, a już na pewno w Polsce. I tym optymistycznym akcentem chciałam zakończyć i życzyć miłego popołudnia. Już chyba nawet po, o, pod wieczór. Do następnego razu.